Witam w kolejnym odcinku newsowym, a już dzisiaj problemy i dramy w studiu DC, informacje na temat serialowego Blade Runnera, powrót Monka i Power Rangers, Gollum, Żółwie Ninja i wiele, wiele więcej. Tak też zapraszam do oglądania, no i zaczynamy. Pojawia się coraz więcej informacji na temat nadchodzącego serialowego spin-offu Blade Runnera 2049. Tym razem znaleziono reżysera widowiska, którym został Jeremy Podeswa, znany z pracy przy Grze o Tron. Ale spokojnie, stoi on także za serialami takimi jak Opowieść Podręcznej, Stacja 11, Homeland, Detektyw i otrzymał on 4 nominacje do nagród Emmy. Także być może nie warto jeszcze skreślać tego wyboru. Wyreżyseruje on pierwszy pilotażowy odcinek serialu Blade Runner 2099 i będzie jego producentem wykonawczym. No a co wiemy o serialu? Oprócz tego, że będzie rozgrywał się 50 lat po wydarzeniach z filmu, tak naprawdę niewiele. Producentami wykonawczymi zostaną także Ridley Scott i Michael Green, który jest współscenarzystą Blade Runnera 2049, a odcinki serialu trafią na Amazon Prime. Ówczesne DC natomiast trafiło do kosza, jednak nadal ma sporo problemów, które wydają się nie odpuszczać. I na ten moment zaczyna to wyglądać bardziej jak projekt pokłóconych dzieci w piaskownicy. Dlaczego? Ano jak się okazuje, The Rock, czyli odtwórca Black Adama, który swoją drogą chyba nawet na siebie nie zarobił przez słabą oglądalność, sabotował projekt Shazama niemal od początku jego angażu do tej roli. Jak się teraz okazuje, w scenie po napisach w drugiej części Shazama mieli zjawić się członkowie Justice Society, znani z Black Adama, a sam Shazam miał pojawić się na dosłownie chwilę w Black Adamie. Tak, aby te dwie serie powolutku się ze sobą łączyły, zważywszy na ich mocne komiksowe powiązania. I jak się okazuje, za blokadę tych też połączeń odpowiada jedna osoba, którą jest właśnie The Rock, pragnący za wszelką cenę w swoim filmie zawrzeć Supermana, tak aby w kolejnej części jego postać mogła się z nim zmierzyć. Jednak finalnie nie połączyły się serie Black Adama z Shazamem czy Black Adama z Supermanem, bo obie produkcje okazały się bliskie finansowej klapy. Całe zajście potwierdził sam Zachary Levi, czyli odtwórca roli Shazama. Warto dodać też, że Black Adam miał pojawić się już w pierwszej części Shazama, ale i ten koncept również upadł przez brak akceptacji The Rocka, który chciał mieć własny solowy film. Pytałem Was ostatnio w ankiecie, czy korzystacie z innych stron newsowych w tematyce filmów i seriali, czy czerpiecie informacje tylko i wyłącznie z YouTube'a. Dlaczego? Ano od dłuższego czasu zastanawiałem się nad stworzeniem takiego właśnie miejsca dla Was. Miejsca oddzielnego od kanału, gdzie moglibyście czytać najróżniejsze newsy i ciekawostki w formie tekstowej. I gdzie mógłbym publikować więcej informacji niż w odcinkach, no i szybciej, bo wiadomo, nie trzeba ich nagrywać i montować.
W trakcie moich przemyśleń z propozycją współpracy przyszło Odoo, czyli serwis, który umożliwia m.in. właśnie kreowanie swoich własnych stron www. I co ważniejsze, jest to zupełnie darmowe, zarówno stworzenie strony, jak i wsparcie oraz hosting. Płacimy tylko w momencie, gdy chcielibyśmy dodać więcej opcji do naszej subskrypcji. A tych też opcji jest cała, cała masa. Możemy dodać m.in. aplikację marketingu mailowego, aplikację subskrypcyjną, fakturowanie naszej działalności, czat, wsparcie techniczne i praktycznie wszystko, czego trzeba do wystartowania z własnym projektem. Co w moim przypadku, gdzie no nie mam jakichś większych, no dobra, żadnych umiejętności w projektowaniu stron, spadło z nieba. Z Odoo możemy zacząć na początku naszej działalności i dodawać tylko te funkcjonalności, które akurat będą nam potrzebne. Natomiast samo tworzenie strony przypomina bardziej przyjemne układanie puzli. A specjalny algorytm kreatora sam zapyta o nasze potrzeby i wskaże najlepiej wyglądające układy stron. Począwszy od dnia dzisiejszego zabieram się za pracę przy stronie, korzystając właśnie z Odoo. I wrócę do Was niedługo z update'em w tym temacie. No a jeżeli chcielibyście spróbować Odoo zupełnie za darmo, to umieściłem link na samej górze opisu. Tak też zachęcam do sprawdzania, miłego tworzenia i wracamy już do newsów. Akceptację uzyskał za to nowy, ciekawy projekt science fiction, do obsady którego dołączyła właśnie Rashida Jones oraz Kate McKinnon. Fabuła ma rozgrywać się na przestrzeni tysięcy lat i opowiedzieć o historii świata, składając się z trzech odrębnych, mniejszych historii. Mowa tutaj o filmie In the Blink of an Eye, który powstaje dla studia Searchlight, które słynie raczej z tych mniej mainstreamowych produkcji. Jako punkty odniesienia podane zostały tutaj tytuły takie jak 2001 Odyseja Kosmiczna oraz Interstellar Christophera Nolana, co napawa mnie dużą nadzieją na kolejny film wymagający od nas, no, niemałej rozkminy. Co ciekawe, reżyserem zostanie tutaj Andrew Stantona, twórca animacji Gdzie jest Nemo i Wall-E, za które otrzymał Oscara. Oscary wygrała także Duna, na której kontynuację wyczekuję w tym roku. Film doceniło również studio odpowiedzialne za przyszłą ekranizację Gears of War powstającą dla Netflixa, zatrudniając do napisania scenariusza twórcę skryptu do obu części Duny, czyli Johna Spightsa. W planach jest film pełnometrażowy oraz serial, który trafi właśnie na Netflix. Do jednej z głównych ról dość mocno usiłuje dostać się Drax, czyli Dave Bautista, który opublikował nagranie pochodzące z reklamy gry Gears 5 z 2019 roku, tagując jednocześnie zarówno Netflixa, jak i profil Gears of War. Chcielibyście zobaczyć tego aktora w ekranizacji? Dajcie znać na dole w komentarzach. Mieliśmy już powrót Johnny'ego Englisha i Sherlocka, to teraz pora na kolejnego z najsłynniejszych ekranowych detektywów, a konkretnie Monka. Teraz po 14-letniej przerwie doczekaliśmy się kontynuacji w postaci filmu pełnometrażowego, który trafi na serwis Peacock. Serial telewizyjny zadebiutował w 2002 Roku i doczekał się 8 sezonów, zyskując niemałą rzeszę fanów. W głównej roli powróci oczywiście Tony Shalhoub, a film będzie nosił nazwę Mr. Monk's Last Case, czyli Ostatnia sprawa Monka. Co ciekawe i fajne, scenarzystą oraz producentem został twórca oryginalnego serialu. Także o pozostawienie przy filmie serducha nie musimy się martwić. Monk powraca po 14 latach, jednak to nic w porównaniu do Power Rangers, którzy powracają z okazji 30-lecia marki. W serialu powróci część oryginalnej obsady z brakującym żółtym oraz zielonym Rangerem, których odtwórcy niestety nie dotrwali do tego momentu. Z kolei sam serial został utrzymany w niemal dokładnie takiej samej stylistyce, jaką widzieliśmy w oryginalnej serii, co jest z pewnością fajnym zabiegiem. Powrócą również znani przeciwnicy Rangersów oraz oczywiście kitowcy. Serial trafi na Netflix już 19 kwietnia tego roku. Czekacie? Na tym powroty się nie kończą, bo już 13 maja tego roku do sklepów trafi gra The Lords of the Rings Gollum, która tak dobrze myślicie opowie o postaci Golluma. Projekt ten był już nieraz przekładany, ale finalnie zdaje się ujrzeć światło dzienne. Jednak długi czas produkcji odbił się z pewnością na jakości grafiki i wizualiach z całej gry, która odbiega od obecnych standardów. Na to raczej nie będą narzekać wojownicze żółwie ninja, które mają otrzymać grę AAA bazowaną w pewien sposób na serii God of War. Będzie to RPG akcji, jednak na dany moment nie wiadomo nic więcej o premierze ani o studiu, które będzie odpowiadać za tę grę. Wiadomo natomiast, że za inspirację do gry posłuży komiks Teenage Mutant Ninja Turtles The Last Ronin. Czytaliście? Czytał i to sporo komiksów Supermana ostatnimi czasy James Gunn, który przejął władzę nad całym filmowym studiem DC. Potwierdził on niedawno, że osobiście zajmie się reżyserią nowego filmu o Supermanie, czyli Superman Legacy. Mówi się, że produkcja skupi się na młodszym wcieleniu postaci Clarka Kenta, dlatego też m.in. w obsadzie zabraknie Henry'ego Cavilla. Tak też być może już niedługo dowiemy się nieco więcej na temat castingu do głównej roli, bo premiera zapowiedziana jest na 11 lipca 2025 roku. Dajcie znać w komentarzach, czy czekacie na nowego Supermana i co myślicie o pozostałych dzisiejszych newsach. Nie zapominajcie też o ocenie i subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych rzeczy, które tutaj trafią. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku na kanale. Prawdopodobnie.